Dzień dobry Państwu, w krótkich żołnierskich słowach. Dzisiaj o godzinie 18 premiera mojego podcastu Pierwsza Młodość, odcinek 58. Punktem wyjścia jest tekst pewnego reportera, który pojawił się dokładnie tydzień temu na Wyborczej i tekst ten rzeczywiście wywołał ogromne poruszenie. No i nagle się okazało, że w Polsce dalej w kwestii praw kobiet i ich przedmiotowego traktowania jest bardzo wiele do zrobienia i nadal niektórzy panowie nie mogą zrozumieć tego, że kobieta nie jest do końca zachwycona, kiedy na przykład ktoś się przed nią rozbiera i masturbuje, że po prostu nie jest szczęśliwa z tego powodu, a podobno, nie wiem, powinna. No, porozmawiamy sobie o tym dzisiaj, także o tym, na czym polega hipokryzja środowiska, które na to pozwala i od lat niewiele z tym robi, ale także będzie o pewnym raporcie o molestowaniu seksualnym dziennikarek w Polsce. Ten raport jest naprawdę szokujący. Patroni od progu 25 dostaną całą listę książek, które mam w domu, czytałam i sama polecam. To są książki, które pozwalają nie zwariować w tej sytuacji i które obalają takie teorie, które mówią o tym, że już nie będzie można kobiecie powiedzieć komplementu. Nic bardziej mylnego. No i jak się do tego ma na przykład dobre wychowanie i dobre maniery w ogóle i bycie chamem? Bardzo proste. Przy okazji zapraszam także jutro na godzinę 13 w kinie na podsłuchu w Antyradiu, w mojej autorskiej filmowej audycji. Moim gościem będzie Sebastian Fabijański. Do usłyszenia.